Witajcie kochani, nazywam się Małgorzata Leszczyńska, na co dzień zajmuję się hipnoterapią, prowadzę kursy, szkolenia, warsztaty online, stacjonarne. Zapraszam również na sesje indywidualne. Dzisiaj podpowiedź jednej z klientek. Powiedziała: Małgosiu, a może byś nagrała coś takiego, aby można było uwolnić się od przeszłości, od osób, które ciągle są w naszym umyśle i każą wracać do tego, co się wydarzyło kiedyś, a przez to nie potrafię żyć tym, co mam dzisiaj, nie potrafię cieszyć się tym, co jest. Postanowiłam takim nagraniem podzielić się z Wami, dlatego dzisiaj mentalna relaksacja, aby uwolnić się od tego, co ciągnie nas w tył, do przeszłości, której tak naprawdę nie ma, żeby zostawić ją tam, gdzie jej miejsce, w przeszłości. Bo tak często wracamy do tego, boli w ciele i nawet jeżeli są tam osoby w naszej przeszłości, a nie ma ich dzisiaj, to w naszym umyśle są cały czas w nas. Jednym z takich procesów, aby uwolnić się od przeszłości i osób, które tam są w tej przeszłości, a które ciągle zabieramy ze sobą, jest proces wybaczania. Jest to proces wymagający gotowości, aby uwolnić przeszłość, ale przy okazji wspomnę, co jest bardzo ważne w procesie wybaczania. Czym proces wybaczania nie jest? Nie jest akceptacją sytuacji, która miała miejsce, nie jest akceptacją zachowania, które miało miejsce. Nie jest również zmienieniem relacji w stosunku do osoby, która jest winowajcą. To jest bardzo ważne, żeby mieć tego świadomość, że wybaczanie jest uwolnieniem się od gniewu, złości, żalu. Wybaczanie jest uwolnieniem się od wpływu tej osoby, która zawiniła kiedyś w przeszłości, a którą właśnie cały czas trzymamy w naszym umyśle. Wybaczanie jest również odzyskaniem energii, przestrzeni w naszej głowie, tak, żeby mieć miejsce na kreację, na radość, żeby nie ciągnąć za sobą tej osoby, której już dawno w naszym życiu nie ma. Jest również wyjściem z pozycji ofiary.
co jest też procesem wymagającym gotowości, odwagi, jest uwolnieniem się od starych schematów i właśnie zamknięciem przeszłości. Warto o tym wiedzieć. Dzisiaj będzie to bardziej praca z naszym ciałem, z naszymi odczuciami, z tym, co dzieje się w naszym umyśle, ale zachęcam do procesu wybaczania, zwłaszcza w falach teta, w pracy z podświadomością, aby rzeczywiście zamknąć przeszłość. Jak macie tą gotowość otwarcia się na siebie, na nową przyszłość, zapraszam. A wracając do dzisiejszego nagrania i to, jak ważne jest, aby zamknąć przeszłość i otworzyć się na tu i teraz, na naszą przyszłość, na kreowanie naszego szczęśliwego życia, najlepszej wersji siebie. Warto to zamknąć, warto to pożegnać i wejść z nową energią, z radością, z wdzięcznością, z empatią, z tym cudownym uczuciem miłości w naszym sercu do nowej rzeczywistości, nowego siebie, uruchomić swój potencjał, możliwości, bo rzeczywiście, kiedy zamykamy przeszłość, kiedy ją zostawiamy tam, gdzie jej miejsce, mamy tą przestrzeń na to, co nowego, na to, co w sobie mamy, na odkrywanie siebie i do tego Was zachęcam. Oczywiście zapraszam do kontaktu ze mną, jeżeli chcesz mieć takie dedykowane nagranie tylko i wyłącznie dla siebie, ze swoim imieniem, z tym, czego tak naprawdę potrzebujesz dzisiaj. Jestem, służę swoim wsparciem. Dziękuję za tą przestrzeń, którą też tworzę z uczestnikami grupy na Facebooku Holimi. Zapraszam Cię. Dziękuję, że jesteś. Pozdrawiam i pięknego zamykania przeszłości życzę. Usiądź lub połóż się wygodnie. Zamknij oczy. Weź głęboki wdech. Zrób wydech. I jeszcze raz weź głęboki wdech. Zrób wydech. Przenieś uwagę na swoje powieki. Poczuj ich przyjemny ciężar. I przenieś uwagę też na mięśnie wokół Twoich oczu.
I pozwól swoim mięśniom rozluźnić się, tym wokół oczu i tym mikromięśniom w Twoich powiekach tak, żeby przestały działać. Rozluźnij swoje powieki zupełnie i całkowicie tak, żeby przestały działać. I kiedy rozluźniasz swoje powieki, stają się przyjemnie ciężkie i możesz mieć takie wrażenie, jakby górna powieka skleiła się z dolną. I doskonale wiesz, że kiedy przeniesiesz uwagę na swoje powieki, możesz z łatwością je otworzyć. Zatem kiedy policzę teraz do 3, otworzysz swoje oczy. Po chwili je zamkniesz, a twoje rozluźnienie zwiększy się 2 razy bardziej. Zatem 1, 2, 3. Otwórz oczy. Zamknij, pozwól, żeby twoje rozluźnienie zwiększyło się 2 razy bardziej. I ten rodzaj rozluźnienia, który masz w swoich powiekach, przenieś na czubek głowy i rozprowadź po całym swoim ciele, od czubka głowy po końce palców stóp. I poczuj, jak rozluźniają się mięśnie twarzy, ramiona, plecy, ręce, przez łokcie, nadgarstki po końce palców. Rozluźnij klatkę piersiową, brzuch, biodra. Poczuj, jak rozluźniają się Twoje uda, kolana, łydki i stopy. I pozwól, aby energia rozluźnienia płynęła w całym Twoim ciele. Za chwilę zacznę liczyć od 10 do 1 i kiedy powiem 1, osiągniesz dzisiejszy poziom Twojego mentalnego rozluźnienia. Ale zanim zacznę liczyć, pamiętaj, że bierzesz wszystko, co korzystne, resztę odrzucasz. Pamiętaj, że jakiekolwiek dźwięki, które będą do Ciebie docierać, będą sprawiały, że będziesz rozluźniać się jeszcze bardziej, głębiej, przyjemniej. Zatem 10. Pozwól sobie na to przyjemne rozluźnienie. 9, zostawiając za sobą wszelkie blokady, ograniczenia. I wejdź 8 razy głębiej, niżej, 7, 6, jeszcze bardziej, jeszcze głębiej, 5, 4, 3, wprost do dzisiejszego mentalnego rozluźnienia. 2, 1, właśnie tak.
Poczuj dzisiejszy poziom Twojego mentalnego rozluźnienia. Przyjmij go, zaakceptuj. Bo za chwilę zacznę liczyć od 5 do 1 i kiedy powiem 1, przeniesiesz się w bezpieczną przestrzeń, Twoją przestrzeń. Może być to Twoje miejsce mocy, może być miejsce mentalnej relaksacji, które znasz, a być może jakieś nowe miejsce, które przed Tobą. Otwórz się na bezpieczne miejsce dla Ciebie, bo kiedy powiem 1, przeniesiesz się tam, czując się wspaniale, w odprężeniu, w poczuciu bezpieczeństwa. Zatem 5, 4, 3, 2, 1. Jesteś tam. Zobacz, jak wygląda. Czy jest to miejsce w naturze, czy jest to przestrzeń jakiegoś pomieszczenia, może domu rodzinnego. Zobacz to miejsce, poczuj. Zobacz, co cię otacza, w jakiej przestrzeni jesteś. Bądź tam na 100%. I w swojej wyobraźni wyznacz w tym miejscu granicę. Symbolicznie. Granicę między przeszłością a przyszłością. Znajdź jakiś przedmiot, który może tą granicę wytyczać. Wyobraź sobie granicę między przeszłością a przyszłością. I stań na tej granicy, odwracając się w stronę przeszłości. I zobacz u swoich stóp te wszystkie nazbierane kamienie, które ciągniesz, nawyki, przekonania, zachowania, osoby, które nosisz na swoim grzbiecie. Zobacz to wszystko pod Twoimi nogami. Zobacz, co kryje się za każdym z tych kamieni. Jakie wydarzenie, jaka osoba, jaka przeszłość, sytuacje, które miały miejsce. Przyjrzyj się dokładnie każdemu z nich. Każdy kamień niesie ze sobą jakąś energię, fragment Twojego życia, Twojej przeszłości. Z czym chcesz się pożegnać? Te kamienie ciążyły Ci przez wiele lat, dokładane z każdą nową sytuacją, wydarzeniem, osobą. Poczuj ich ciężar i zobacz, które z nich chcesz tak naprawdę zostawić w przeszłości. Pomyśl, co już warto zamknąć, z czym się pożegnać i zajmij się tymi kamieniami. Przyjrzyj się każdemu z nich i zauważ, że między kamieniem a Twoim ciałem są takie energetyczne nici. Mają swój kolor, swoją moc i zauważ, że ta energia płynie od ciebie do kamienia, od kamienia do ciebie. I choć wydarzenie, sytuacja, osoba były dawno temu, To te energetyczne nici ciągle wiążą Cię z daną sytuacją, wydarzeniem. Wśród tych kamieni jest też mnóstwo fantastycznych wspomnień, dobrych wspomnień, budujących wspomnień. Te kamienie mają inny kolor, są lekkie, przyjemne. Dam Ci chwilę teraz, abyś miał czas na oddzielenie tych kamieni. Tych, które sprawiają ciężar, ból, przypominają o cierpieniu. A z drugiej strony odłóż te, które wzmacniają w Tobie dobre wspomnienia, radość, uśmiech, które pozwalają Ci dobrze o sobie myśleć. To nie tylko wydarzenia, ale ludzie. Bo kiedy myślisz o sobie dobrze, to też w otoczeniu sprzyjających Ci osób. Zatem zacznij teraz rozdzielać te kamienie. Rozpoznasz je z łatwością, bo te trudne są bardzo ciężkie, te przyjemne są niezwykle lekkie, drobne, tak rzadko zauważane, ale znajdziesz je z łatwością. Mają inny kolor. Energie, które cię z nimi łączą, sprawiają przyjemność, lekkość, radość. Zatem zacznij teraz w swoim tempie rozdzielać te kamienie. I jednocześnie, kiedy układasz te trudne, te bolesne, te bardzo ciężkie, zacznij przecinać te energetyczne nici, mówiąc: biorę co moje, oddaję co twoje. Z wydarzenia, sytuacji, z powiązań z różnymi osobami, które powinny już zostać dawno w twojej przeszłości. Z każdym kamieniem, który ciąży, boli, odcinaj nić energetyczną, mówiąc: oddaję co twoje, biorę co moje. Zrób to na swój Sposób, w swoim własnym tempie, z tą świadomością, że żegnasz przeszłość, zostawiając ją tam, gdzie jej miejsce. Bardzo dobrze. I zauważ, że te lekkie kamienie, dużo mniejsze, sprawiają Ci przyjemność, jest ich coraz więcej, że te lekkie kamienie jakby uśmiechają się do Ciebie. Możesz je włożyć do kieszeni, poczuć jeszcze większą lekkość, bo wiesz, że one przypominają Ci o tym, co dobrego w Tobie, co dobrego Cię spotykało. I wiesz, że z przyjemnością je zabierzesz do przyszłości, aby nadal Cię wzmacniały, aby nadal czerpać z nich radość, poczucie własnej wartości, pewność siebie, swoją moc. Zauważ te kamienie. Poczuj je i weź ze sobą. I zobacz, co zostawiasz w przeszłości. Czy z łatwością się uwalniasz? Czy sprawia ci to trudność? I poczuj, co dzieje się z twoim ciałem, kiedy odcinasz tę energię. Jak reaguje ciało? Czy rzeczywiście chce się uwalniać? Czy jeszcze jest coś, co ciało zostawia, co go ciągnie do przeszłości? Zwróć uwagę na swoje ciało. Ono tak szybko reaguje na sytuacje, wydarzenia. Zwróć uwagę na to, co dzieje się w Twoim ciele. Podziękuj mu za reakcję. Podziękuj mu za to, co daje Tobie. Jest Twoim sprzymierzeńcem. I poczuj te miejsca w ciele, które jeszcze się napinają. Przyjrzyj się tym miejscom w swoim ciele, które wywołują czasem ból, I podziękuj za to doświadczenie, za przypomnienie. Przywitaj to, co jeszcze boli w ciele, stawiając temu czoła, wykopując spod dywanu. I weź wdech do tego miejsca. Wdech energii, wdech Twojej mocy, wdech uwolnienia się od przeszłości. I rób wydechy, bo z każdym wydechem uwalniasz ten zacisk, uwalniasz ucisk, napięcie. Z każdym wydechem pozwól sobie na to teraz. I w tej przestrzeni oddechu spójrz na granicę i zobacz swoją gotowość na przekroczenie granicy i zrobienia kroku do tu i teraz, aby popatrzeć w przyszłość, aby otworzyć się na nią, jakbyś na nowo otwierał oczy na coś zupełnie nowego, z tą energią dobrych wspomnień, gdzie niesiesz poczucie własnej wartości, gdzie niesiesz pewność siebie, swoją moc i te dobre sytuacje, dobre wydarzenia, dobre wspomnienia. Popatrz w swoją przyszłość, poczuj lekkość i ulgę, i swobodę, i odprężenie, bo wiesz, co za tobą, co zostało w przeszłości, tam, gdzie jej miejsce. I otwierasz się na siebie, na swoją prawdę, bez obciążeń. Podziękuj za to sobie, za tą odwagę, za wykonaną pracę, aby móc otworzyć się na nieznane. I kiedy za chwilę policzę do 3 i powiem 3, otworzysz oczy. 1, wracasz do tu i teraz. 2, twoje ciało zaczyna poruszać się. 3, otwierasz oczy.